Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj już mamy poniedziałek. Dzisiejszy filmik będzie trochę łączony, bo wczoraj po zwiedzaniu stadionów, wieczorem jeszcze z Krzyśkiem żeśmy pojechali do Londynu, żeby obejrzał sobie Londyn nocą. Było pięknie, ale materiał na filmik z jednego dnia wczorajszego było trochę za dużo, więc przeniosłem część materiału, czyli ten wieczorny spacer na dzisiejszy dzień. Najpierw obejrzycie sobie oczywiście wczorajszy wieczór, a następnie kolejne wydarzenie, na które właśnie zmierzamy. Jedziemy na Notting Hill Karnawał. Zjechało się tysiące ludzi, o setki tysięcy ludzi z całego świata. I ze względu na to nie możemy dojechać bezpośrednio do Notting Hill, tylko jedziemy na Paddington Station i stamtąd spacerkiem na Notting Hill. Przyznam się, że jeszcze nigdy nie byłem na tej imprezie, chociaż mieszkam tu już dość długo. Karnawały zaliczałem na Wyspach Kanaryjskich, ale jestem naprawdę ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądać. Ponoć jest mega impreza. Zatem najpierw zapraszam Was na materiał z wczorajszego wieczoru, bo było pięknie, a później obejrzymy sobie Notting Hill Carnival. Na razie. Witam ponownie. Jest godzina 21. Po zwiedzaniu stadionów mieliśmy chwilę relaksu, nasze kilka godzin. Obiadzik, drzemka i tak dalej, a teraz o 21 jedziemy z Krzysiem do centrum Londynu, bo Krzysiu nigdy nie widział London Bridge, Tower Bridge, Tower of London nocą. Widział już owszem Canary Wharf, ale ścisłego centrum Londynu jeszcze nie widział. Zatem ruszamy na oglądanie nocne Londynu. I po 20 minutach jazdy jesteśmy na stacji Tower Hill, a po wyjściu ze stacji zaraz pokażę Wam, co zobaczymy.
I tym sposobem dobrnęliśmy do końca dnia. Jest 15 minut po godzinie 11 w nocy. Potwornie zmęczeni. 15 km w nogach, ale warto było, naprawdę dzień był udany. Zapraszam na przygody jutrzejszego dnia, ostatniego dnia pobytu Krzyśka w Londynie. Cześć! Sami przyznacie, że Londyn nocą jest piękny naprawdę. A teraz przesiadamy się na stacji Stratford na pociąg do Paddington, na stację Paddington. Patrzcie, ile ludzi jest. Po prostu to jest niesamowite. Już w Stratford tysiące ludzi kieruje się w stronę Notting Hill. Jedziemy na karnawał Notting Hill.
Już jesteśmy na stacji Paddington. Teraz tylko kierować się w stronę Notting Hill. Muszę znaleźć na Google Maps, w którym kierunku trzeba iść, bo ja nie wiem. To jest ogromny dworzec. Wydaje mi się, że wystarczy, jak po prostu za tłumem ludzi pójdziemy i trafimy w odpowiednie miejsce, ale pro forma sprawdzę kierunek, czy w dobrym kierunku idziemy. Już po 10 minutach spaceru dochodzą do nas dźwięki karnawału, także przygotujcie się na duży hałas, dużo muzyki, dużo rozgardiaszu i w ogóle jeden wielki bajzel. Pewnie tak to będzie wyglądać. Zobaczymy. Jestem ciekaw. Na South Kensington, no robiłem coś takiego. Póki co idziemy w ogromnym tłumie, w jednym kierunku, jak stado baranów. <laughs> Tylko nie baranów, <laughs> tylko nie baranów. Tak, ale mam nadzieję, że za parę minut będziemy na miejscu, bo coraz więcej policji jest, coraz więcej dźwięków, coraz więcej zatrzymań widzę. O, już tu zatrzymali. Świetnie to wygląda, bo szpaler policjantów stoi, a wcześniej policjanci wyłapują wszystkich, może nie wszystkich, ale większość dealerów. Czarnych chłopaków, no młodych. No ciekawie. Robi się coraz głośniej, naprawdę coraz głośniej. Zabawa się rozkręca.
What? Mind you! Mind you! Mind you! Everybody take a jump, jump! Oh God, show me where you're drinking! Show me where you're drinking! Drink where you're drinking! I'm a professional!
I don't get drunk.
When we time about alcohol, I just have a flag. Take your flags out and wave it side to side. Put your flags out, wave it side to side. Flag. Whoa! Whoa! My już zbieramy się do domu, bo po prostu nie da się wytrzymać tego hałasu. Hałas jak hałas, można wytrzymać. Natomiast oni z tych ciężarówek puszczają takie basy, że ja to mam wrażenie, jakbym miał cały czas palpitację serca. Cały drże w środku, nie do wytrzymania kompletnie. Ale generalnie impreza dopiero się rozkręca, więc myśmy półtorej godziny spędzili na tej imprezie, ale jak do tej pory nic nas nie zachwyciło, dlatego zbieramy się do domu, bo jeszcze musimy coś zjeść i Krzysiu dzisiaj wyjeżdża, wylatuje do Polski. Trafiliśmy z Krzysiem w końcu do w miarę spokojnego miejsca, czyli do naszego Wetherspoona na obiad, czyli rybkę z frytkami. Słowo komentarza do tego Notting Hill Carnival. Szczerze nie polecam. Po tym, co przeżyłem na Wyspach Kanaryjskich, gdzie trafiłem 3 razy na karnawał, to tutaj z kilku powodów <clears throat> kompletnie nie polecam tej imprezy. Po pierwsze, totalny chaos. Wszechobecny, wszechobecny. Po drugie, trafiliśmy akurat, być może tak się zdarzyło, że na początku tego karnawału tam nie było latynoskich kompletnie rytmów, wszystko były karaibskie, jamajskie, afrykańskie. Po trzecie, te zespoły taneczne, które tam były, to było jakieś pospolite ruszenie. Te dziewczyny żadnej choreografii, nic kompletnie ruszały tylko tyłkami, a wszystkie ręce miały zajęte jakimś żarciem, więc one nie wyglądały na zagłodzone. Przy okazji zobaczyliście kanon piękna Obowiązujący na Karaibach. Wszystkie zamiast tańczyć, po prostu w miskach miały jakąś fasolę albo coś w tym rodzaju i jadły. Zajęte były jedzeniem, nie tańczeniem. W ogóle żadnej choreografii kompletnie nie było. I staliśmy tam chyba z półtorej godziny, cały czas tylko karaibskie rytmy, afrykańskie rytmy, kompletnie zero choreografii, zero, zero jakiegoś przygotowania, challenge'u, nic kompletnie. Poza tym z tych samochodów ci DJ-e puszczali takie basy, że ja to cały czas miałem wrażenie, że mi serce wyskoczy z klatki piersiowej. Masę, masę pijanych, ale to jest normalne na takiej imprezie, że ludzie piją alkohol, chcą się bawić po prostu. Dużo policji, ale no nie, no hałas, hałas. Ja się spodziewałem hałasu, ale nie aż takiego i nie takiego chaosu przede wszystkim. Także jeżeli będziecie chcieli się specjalnie wybrać na Notting Hill Carnival, odradzam. Jedźcie lepiej sobie gdzieś na tereny krajów latynoskich i tam karnawał. To jest naprawdę piękna sprawa. Piękne układy taneczne, piękne tancerki, piękna muzyka i rytmy latynoskie. Tam jest naprawdę zdecydowanie lepiej. Ale dzięki, że byliście z nami, a zapomniałem was uprzedzić przed filmem, żebyście ściszyli trochę telewizory czy telefony, bo pewnie mieliście trochę za głośno tam. Ja postaram się, montując filmik, trochę ściszyć te hałasy. Także zjemy za chwilę obiad z Krzysiem, jakieś piwko wypiję i dzisiaj o 18:50 Krzysiu żegna się z nami, wsiada w autobus i wraca do Wrocławia, do Polski. Dzięki. No i Krzysiek wyjeżdża. Koniec długiego weekendu.